Witam Was bardzo serdecznie, jestem rawita to kolejny odcinek z naszego koła fortuny w Minecrafcie. W dzisiejszym odcinku stary, starą opcję mechanizm zastąpiła opcja kablica. Pamiętajcie, że w komentarzach możecie dawać pomysły co mam wybudować, tak więc nie, nie przedłużajmy i zakręćmy sobie naszym kołem. No cóż, dzisiaj wybudujemy sobie farmę, tak więc nie przedłużam i widzimy się w Minecrafcie. Dobrze, jesteśmy już na naszym świecie, tutaj mamy mechanizm z poprzedniego odcinka i teraz właśnie zbudujemy sobie farmę. Oczywiście dalej jestem chory, ja bym się zastanawiam dlaczego, czego mówię, jakbym był. Em, chory, bo, no to jestem chory i mam zatkane zatoki ten tragiczny sposób po prostu. Tak więc cóż, y, rozpoczniemy na początku może od zrobienia jakiegoś... Tego, jakiegoś stelarza tej farmy zrobimy farmy 3 czy 4 faremki takie w kształcie koła już wam powiem na czym to będzie polegać może w ten sposób tak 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 w ten sposób eee, zbudujemy sobie 3 czy 4 takie kółeczka eee, Pozbędę się może tych krów wstącz. Przy użyciu na przykład tego Alu, winufuj, wino stąd Do widzenia eee, Dobra jedną zrobimy murzę troszkę mniejszą I ona będzie przechodziła przez naszą farmę w tym miejscu i ją chcę akurat na 3 Raz 2 1 Raz 2 Raz 2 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 3 Dobrze. To więc tu jest nasza druga faremka I może tu na samym dole zbudujmy ostatnią która będzie miała... Która będzie miała? Może się tutaj zaczynała? Um, <laughs> Może raz, dwa, trzy, cztery? Raz, dwa, trzy, jeden, raz, dwa, trzy... Raz, dwa, trzy, cztery... Bo ona będzie, wiecie, ona będzie tylko taka malutka Więc... O, w ten sposób... I teraz tak, teraz sobie podbudujemy trochę tą farmę, nie mam, nie wiem zabytnio czym, czym sobie podbudujemy może, hmm, ta będzie najwyższa, ta tutaj, tak więc yy, weźmy ją może już troszkę sobie podwilrujmy do góry, trochę to może zająć ogólnie, taka sytuacja, w ten sposób... Ogólnie, jeżeli chcecie kolejny odcinek z tej, z tej serii, to możecie zostawić jadą łapkę w górę. Aha, co do Q&A właśnie. Q&A powiedzmy, że jest w produkcji. Wiem, że miało być już dawno, ale... No, jakoś nie mogę się do tego zabrać. Ale będzie, spokojnie będzie. Za... Za parę dni się na pewno pojawi. Tylko musiałbym wyzdrowić, żeby przeczytać te wszystkie pytania yy, ponieważ, no, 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 nie sądzę, żeby komukolwiek się chciał czytać i yy, słać mnie w tym stanie yy, jeszcze przy Q&A Dobrze, zrobimy to w ten sposób Ta nasza farma będzie taka niecodzienna, że tak powiem Teraz potrzebuję jakiegoś bloku, żeby z, z powrotem zrobić to kółko

Wcale coś nie, nie pyka, coś nie działa i po prostu yy, nie chce mi z, właśnie, nie chce mi z moją 1050 oce y, OC yy, współpracować Dobra, w ten sposób Tu mamy nasz pierwszy człon yy, Tu będzie nasz drugi człon, który będzie na dwie kratki Więc róbmy to w ten sposób No panie, zróbmy, że on będzie y, w takiej wysokości mniej więcej. Tak, y, raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz, dwa. Okej. Okay. Żeby to się jednak wyróżniało z moją wy wielkością od ciebie. W ten sposób? Oczywiście wypełnimy to. Komary wiatają, no ja nie wierzę w te Może dokończę, a potem będę niszczył, bo to szybciej schodzi wtedy. W ten sposób w ogóle ładne jest połączenie tych dwóch drewnianek ze sobą, w sensie desek świerkowych i drewna dębowego. Tak mi się podobało z tego mini czasu strasznie. Już, od, już trochę odszedłem od... Um, już trochę odszedłem po prostu od zostawienia. Od stawiania już wam powiem Dark Oak i Dark Oak i tego drewna. Kiedyś to jeszcze był trochę większy, większa, różnica kolorów. Teraz jest taka. Chociaż w takich domkach modern może się to udać. Może to być ładne. No i to będzie już normalne. To półkole. Teraz wypełnimy sobie te nasze półkole. Środka samego nie będę wypełniony, że. Tylko sobie po prostu dodam tu parę go żeby to ładnie świeciło i td. I teraz tak. Eee, muszę zrobić dwie warstwy ziemi. Znaczy, no ja nie muszę, ale chodzi o to, żeby po prostu z ziemi wylać wodę w jakiś logiczny sposób. W ogóle zamierzam zrobić jakieś serie poradników do Minecrafta, więc możecie mi napisać w komentarzu, co sądzicie o tym pomyśle. Bo w sumie jak to by były takie poradniki jak zacząć wtedy, ja bym sobie po prostu normalnie grał. Tylko bym pokazywał, co robić, w jakiej kolejności. TD, bo myślę, że na Minecrafcie może nie jestem jakimś specem, ale się to ja znam. Dobra, w ten sposób szybko jeszcze, bo się dzień kończy. A chcę jak najszybciej to zbudować. Poza tym zdaję sobie sprawę, że Wam się pewnie nie podoba yy, Patrzenie, jak ja buduję przez dwie godziny. Jeszcze wreszcie zamkniętego miapsa. A nie będę robił To sam się nie robi zależy, bo jak będzie posąd to chyba zrobię timelapse jak w tej serii. Okej. Okay. Wypełniamy teraz dolne piętro. Oczywiście tutaj też dajemy wszędzie jasnogłaz. Żeby to ładnie było oświetlone. E, w ogóle jedna osoba powiedziała, że e, już, przy, już przytoczę. Osoba, która mnie ogląda, ale, ale nie, nie, nie. Nie zostawia komentarza. Już Wam powiem Jezu, jaki Ty jesteś kreatywny, a dziękuję bardzo Czy to jest corset dirt? Czy corset dirt da się zaorać? Może że w tym momencie się skapłem Może było, że długo naprawienia dwa razy zaorać jeden. Jeden, jedno miejsce po prostu dobrze wracamy z powrotem na dyktafon, boże. Bo ja na telefonie ja oczekuję też, musicie się z tym liczyć. Dobra. W ogóle możecie mi napisać też w komentarzu, co sądzicie o kompostnikach. Bo jak widzieliście doszły tam kompostniki w najnowszym Minecrafcie. Ja sądzę, że to jest bardzo dobry krok, tylko żeby to się bardziej opłacalne było, w sensie, że dostajemy coś więcej niż jednego Von W ten sposób w ogóle zmienię na razie nagrywam telefonem eee, Nie zawsze mogę nagrywać telefonem ogólnie, ale jeżeli mogę to postaram się nagrywać, bo widzę, że jakoś jest o wiele Time set 1000 ale tak. Dobra, w ten sposób Dobra, i teraz sam dół wypełniamy jeszcze ziemią w sposób następujący. Jezu, komary latają, nie, nie wierzę w życie. Tak się prezentuje nasza farma. Jeszcze oczywiście jest niedokończona, jeszcze ją dokończy. Dokoń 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 dokoń. Teraz tak, teraz y, dodamy sobie wodę w różnych miejscach. Um, nie wiem jak dodać tą wodę, żeby tu każde pole było... Nawodnione Postaram się zrobić jednak, żeby tak było Ale jak to wyjdzie, to nie, nie wiem Może nie, przy samej krawędzi, bo to wygląda Tutaj, o W ten sposób Eeeem <tum> Ten mój kumpaj wyszedł Zapomniałem być też W ten sposób... I tutaj damy w tym miejscu. W tym miejscu. Nie, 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 tutaj nie. tu. I tutaj gdzieś damy. I będzie ładnie. To jest tak. Eee, trzeba zaorać to wszystko ładnie. ja eee, to zajmę W ogóle kupujemy jedną nową grę, więc yy, sobie i ekipie, więc być może pojawi się jakiś odcinek z gierek ekipowych. Yy, mieliśmy nagrywać się jak to będzie miało jeszcze. W ten sposób, w ten sposób yy, na redcorze zaczęliśmy znowu budować, więc zanim go się pojawi odcinek z redcora na pewno, to po prostu jeszcze, jeszcze nie mam czasu go zmontować tak do końca tutaj jakaś woda sięgnie Miejmy nadzieję, że sięgnie tak. na ramy Będzie problem jak sięgnie Dobra, ten sposób za ramy sobie ładnie wszystko Tak, tak, tak Tak Okej okay. I teraz y Czas będzie trzeba zrobić jakieś oświetlenie dookoła tego. Z czego by to oświetlenie móc zrobić? Z czego by to oświetlenie móc zrobić? Stąd... Tak sobie myślę, że te incesy mnie denerwują zawsze powodowanie. Um, jakieś lampki by tu się trzeba gdzieś zrobić. Może zróbmy to w jakiś taki, taki ciekawszy sposób. Nie wiem z czego to użyć, może... Może z tego o. No może nie da już tak wysoko, dobra nie. Ten pomysł z mi nie jest za dobry. Jak by to móc zrobić? Jak by to móc zrobić? Ehm... Sądzę, że mógłbym po prostu wolf, y, wolf tak, wolf w ten sposób badać gdzieś tu okolice płotki y, slab, ten slab chciałbym Tak jakieś ogrodzenie wiecie do tego zrobić ehm. Tak żeby to jakoś ciekawiej wyglądało moim zdaniem ehm. Dobra, tutaj sobie coś damy Tutaj sobie też coś mogę dodać. Tutaj tak e, Tak, tak Tak, tak, tak Nie, tak, tak Tak, tak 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 Tak, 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 e, tak, tak, tak. Może w ten sposób będzie ciekawiej Eee, co jeszcze, co dalej, co dalej. W ten sposób, eee, w ten sposób, czy to jest skodek, tak, ale nie, a bardzo nie to w ten sposób. Może to, ten skodek, ja już jeden taki mamy w tym miejscu. Ten skodek ustawmy tak, sobie dajmy blok, eee, ten skodek, dajmy sobie tak też nie będzie i to sobie dajmy również płotek. Tak wygląda góra tego. Zrobimy chwileczkę cięcia. Ogólnie zdajemy sobie sprawę, że zaczniemy wyłączyć wyłączyć y, dźwięków y, nagrywanie dźwięków w y, y, jak to się nazywa Divorce Experience więc niestety ten odcinek będzie się mieli dźwięków w Minecraftach Przepraszam, zdarza się Dobrze, w ten sposób może jest tak jakoś Tak to wyróbmy Dodajmy sobie tak w ten sposób, ten. E, Tak, tak Tak, tak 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 yy, Tak Tak Może w ten sposób i tak W ten sposób niech to sobie wygląda um, Nawet wiem jak to być do świetlenia tych piętarek To jest tak ten sposób W ten sposób W ten sposób ten sposób Tak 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 Eee, yy, tak? Może to jest tak? Tak? Tak, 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 tak... Tak? Tak? Tak, tak... Tak? Tak? A to nie, to jest tak, tak. O! Już mamy nasze piętereczka porobione. A tu coś jest, się stało? Może co tam link. Um. Dobra eee, Timeset 1000 żeby 1000, nie ma to w ten sposób To sobie coś oczywiście za chwilę posadzimy Jeszcze tylko oświetlenie Myślę, że oświetlenie możemy zrobić Na tej dolnej farmie Jak tu drugi tu blok tutaj tej na postawić? O nie! Tak to być nie ma. <tryk> <tryk> Dobra. Tak, tak. Tak. Jeszcze tutaj jakieś słupki damy z pochodniami, ale to za chwilę. Na tej najwyższym przy, na pewno by się przydało. Um, Chociaż Redstone No lamp. może to być, może to być w taki sposób też ciekawie. Um, nie pamiętam jak to się nazywało Day Daylight Center. Detektor jest lepiej. Dobra, tak w ten sposób może. Um, czymś to trzeba z bosków oblepić. Powiedzmy sobie, że... Nie wiem, które będzie najłatwiej wyglądać. Mamy te dwa. Teraz patrzcie, jak sobie to zmienię, nie? Okay. E, Zmienimy to na noc, time set, um. to zróbmy z dwóch stron tak i z dwóch stron tak, jak to, co wygląda lepiej. Lepiej to by wyglądało jakby to na jakimś słupku stało, tak jak tu tak więc sobie Dajmy sobie euro ten Jakiś słupeczek Fens y, był Fens, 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 fens oczywiście za angostrę W ten sposób W ten sposób W ten, ten sposób Aha Przecież jak się zrobi noc To to się otworzy, tak? Nie, no i dobrze A więc, jakiś sens taki skuteczk, sobie po prostu zrobimy? Yy, tak, tak, tak. Oczywiście, też są foreczkę nanomoc zostawi wszystkie. Są jakąś nier nierówną odległość, chcę to zrobić. żeby będzie najlepszy efekt tego. Eee, nie, tak po tym. I tutaj sobie dajemy może też na podwórku. Raczej będę się stał unikać wkłady do tego na spotka Nie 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 spadaj e, Dobra Kolejne sobie tutaj możemy postawić e, W sumie fajnie to nawet wygląda Dobra, jeszcze tu sobie postawię Co prawda ogranicza to te światło, te ten, ten trapdory, ale co zrobisz, jak mi się zrobisz? To się pobugowało, że w dzień odbierał. Fajnie, że zmieni tutaj nait sensory, że też na noc działałem. Znaczy, bo to się dało nie sobie samemu zrobić, ale... Ale jednak zajmował ten mechanizm tego tak odrobinę miejsca. a nie zawsze to miejsce było. Dobrze tak widzimy sobie jeszcze tutaj, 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 tutaj na tym dolnym to. Na tym dolnym to ogólnie sobie zrobię... Dwa takie max Myślę to tu robili? Aha Teraz te trapdory szybko sobie weźmiemy I pozapełniamy sobie Nasze lampy Poukrywamy je w sensie W ogóle jak chcecie to możecie napisać Czy chcielibyście serię na modach Bo w sumie ja bym sobie chętnie na jakichś modach pograł, już nawet mam inny mod gotowy, więc abyście chcieli to można zrobić serię na modach, więc tak to będzie wyglądać, takie mi doświadczenie. W ten sposób, ten sposób, ten sposób, w ten sposób, dwa, trzy, cztery, tak, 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 tak. jest tak. dwa, trzy, cztery, tak, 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 tak. Raz, dwa, trzy, cztery, tak.

Oprócz maneki, jelijaczek coś się przyda, buraczek też może być. Ym... Też jest, Boże jest. Boże jak się dosył. O, Boże. O! Dobra, znowu sam zrobić, bo muszę iść się, iść się wysłapkać w nudzie, żeby jakoś oddychać tutaj. Protem teraz powinno już być przez jakiś czas, dobrze. E, dobra, teraz tak W ten sposób. Tak. Eee, dobra, jeszcze litro, to też ma sitz. Co ja daję? Co ja Dobra, tak? No, w ten sposób eee, i resztę zasadzamy pszenicą. Dobra, eee, ogólnie to ja teraz w nic nie słyszę, taka sytuacja. Są eee, <grym grym> Ajajaj, zatopki pozdrawiam. Chyba wszędzie jest posadzone. Dobra, lecimy na dół. Yy, na to piętro bo i to sobie posadzimy wszędzie. Yy, zaczyna, zaczynam oczywiście od marchewek. Yy, Dlaczego? Yy, nie mam pojęcia. Czy ja na górze nie posadziłem po ciemniaku? Zadziłem. Miejmy nadzieję, że pozadziłem, bo jak nie to będzie tak dziwnie wyglądać. Litrot no, oczywiście też gdzieś trzeba dosadzić. I nasza pszenica leci jako ostatnia. Yy, ogólnie to może nie ma zbyt wielkiego zastosowania i nie wygląda zbyt pięknie jak to się robi, wiecie, jak robicie yy, tak niepoukładanie. Znaczy to, to nie wygląda co to, to nie ma jakiegoś wielkiego zastosowania jak nie, nie po kolei sadzicie ale ładnie wygląda. tak to jest. W ogóle Fogrom siedzi na Discordzie. Ze mną, ja się lepiej zmutowałem żeby nagrać wam odcinek więc bo nie chciał przeszkadzać, nic nawet kurde Dobra, w ten sposób, w ten sposób, w ten sposób dole. Yy, game rule random kick speed Tak to tego użyjemy, żeby się szybciej wszystko żeby wszystko szybciej wyrosło w naszej farmie. I teraz jakieś wejście trzeba na tą farmę. Weźcie zrobię najprostsze, czyli po prostu schodki schodki na słodkach, yy, gdzie jest ten schodki na płotkach i slud właśnie slaps. W ten sposób ehm, Zrobimy to w ten sposób. Tak żeby to jakoś tak dosyć pokracznie wyglądało, tak myślę, że ładniej będzie. Jakie to, ciebie, to ma zapisy? Tak. Tak, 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 tak. I oczywiście uzupełniamy w ten sposób. Może, może zróbmy to jeszcze inaczej Tutaj sobie damy z powrotem przedłużenie I dopiero Teraz dam sobie schodki Tak jak jest, to mi się będzie ładnie wyglądało Takie wyjście, żeby te schodki były takie dosyć pokracznie wyglądające I tak samo z e, Time System I tak samo z tej strony Dobra. nie tylko to wydzielę, to jest Dobrze, tak więc teraz mamy wyjście na każdą farmę, no może oprócz tej. No, i mamy wyjście na każdą farmkę. Tu sobie to usunę i z tej strony usunę. To możemy zacząć zbierać. W nocy nasza farma wygląda w ten sposób. I myślę, że, jest do, że wyszła całkiem ładnie. Yy, no i cóż, pozostaje mi tylko Was poprosić, że jeżeli ten odcinek Wam się spodobał i chcecie kolejny, to zostawcie jedną łapkę w górę i zaraz jak zostawicie jedną łapkę w górę, zabieram się za nagrywanie następnego. Yy, dziękuję Wam bardzo za oglądanie, pamiętajcie o zostawieniu lapek w górę, subskrypcjach i w komentarzach, ponieważ to bardzo motywuje do dalszej pracy. Jeszcze w dzień pokażę. Ja byłem rabid, wy byliście wy. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się. No i cześć.